Legendarny miecz Kusanagi przechodzący najpierw z rąk Orochimaru do Sasuke, aż po Boruto. Przeszedł on rekonstrukcję, ulepszenie, które jeszcze bardziej wzmocni siłę Boruto. Podsumujmy sobie wszystkie jego nowe funkcje i zastanówmy się, czym jest ten tajemniczy dodatkowy składnik, który dodała Sumire. Będę wdzięczny za łapkę i suba, podbicie, a teraz jazda. Jeszcze przed tym przypominajka, bo od ponad roku prowadzę Patreona, gdzie oglądam różne tytuły i omawiam odcinek po odcinku, od Bleachy, Jujutsu Kaiseny, Frireny, Mushoki, JoJo i wiele innych po Golden Blue i ReZero. Całkiem tego sporo i praktycznie daily, więc sobie zajrzyjcie, a jeżeli po prostu chcecie jakoś wesprzeć ten kanał, tę całą działalność, to tam też jest na to idealne miejsce, także dzięki wszystkim, którzy tam są już długi czas, a teraz zaczynamy. Mam wypisane w punktach wszystkie jakieś zmiany albo obiekcje Sumire, która miała właśnie na temat tego miecza i pierwszy był taki, że materiał, z którego został zrobiony, pozostał taki sam. No i tutaj wiadomo, spoko, nadal chcemy, żeby to był ten sam miecz, żeby nadal miał ten swój core, żeby nadal był to ten Kusanagi, więc pewnie dlatego o tym wspomniała. Ale właśnie jego ostrość i siła uderzenia zostały zmaksymalizowane. I tutaj teraz pytanie, w jaki sposób zostało to zrobione, bo naostrzyć miecz to dość wiadoma sprawa i Boruto, o ile mu się to chciało robić, to po prostu to chyba robił, ale taka zmaksymalizowana siła i ona to tak podkreśliła, to bardzo ciekawa rzecz. Prawdopodobnie jest to właśnie użycie tej mocy, której przekazał jej Boruto i najprawdopodobniej wszystkie te ulepszenia polegają na tym, że ona dodaje do jego miecza, tak już powiedzmy, te narzędzia shinobi, jakby laboratoryjnie zmienia mu właściwości i nadaje mu coś nowego, coś typu zaklinanie miecza, bo innej tutaj opcji nie widzę, czy ona po prostu w rękojeść wsadziła jakiś kamień, który zwiększa tę siłę i ostrość, no coś właśnie w tym stylu, bo tylko tak możemy wytłumaczyć zmaksymalizowaną siłę uderzenia, no i ostrość jeszcze tam można wytłumaczyć. No i teraz dość ważna rzecz wizualna, ale która może mieć właśnie wpływ na wszystko, czyli ta nadrękojeść cała jest niezmieniona, ale wszystko, co znajduje się pod nią, zostało praktycznie zrobione od nowa. Przeszło taką rekonstrukcję i tam już widzimy, że jest ozdobiona, że to wygląda bardzo ładnie. I to, co tutaj jest raczej najważniejsze, to właśnie te kropki na tym mieczu i to właśnie wygląda jak te ulepszenia, i że jedne po prostu daje dodatkową ostrość, drugie dodatkową siłę, trzeci następną rzecz i tak dalej, i tak dalej. Na mieczu Sasuke tego nie ma i co ciekawe, jeżeli chodzi właśnie o pierwszą scenę z timeskipu, również tam tego nie ma i ogólnie ten miecz wygląda inaczej, więc jest to tak przy okazji następna rzecz, która eliminuje to, co widzieliśmy w pierwszej scenie Boruto, która się zmienia. Dlatego kolejny raz możemy sobie powiedzieć, że ta scena może w ogóle się nie wydarzyć, a może będzie to po prostu opowiadanie, które będzie mówił Kashin Koji Boruto, lub Boruto będzie to przekazywał komuś innemu, bo usłyszał to od Kashina Kojiego, możliwe, że właśnie Kawakiemu, że tak to wszystko może się skończyć i zróbmy wszystko, żeby właśnie do tego nie doszło, bo nikt na tym nie skończy dobrze. Więc ten miecz jest temu kolejnym dowodem. I to nie tylko jeżeli chodzi właśnie o rękojeść, a o samo zgięcie tego miecza, bo uwaga, już tym mieczem paradoksalnie nie jest, bo został właśnie kataną. Kataną, bo obecnie została wygięta.
Co w pierwszej scenie również nie jest uwzględnione, bo tam po prostu pozostało to mieczem. Teraz ten lekko podnosi się do góry i sama Sumire nazywa to najpierw mieczem jako całość, a potem po prostu kataną jako to ostrze. No i teraz kolejna rzecz, którą można rozumieć na dwa sposoby, ale powiem wam, co ja o tym sądzę. Bo tutaj jest tak, broń utrzymuje się albo cały czas w najlepszym stanie, konserwuje się, odnawia, jeżeli zostanie zniszczona, albo trzyma się w jego dłoni jak po prostu na kleju, że mu nie wypada, tak jak w walce z dziurą. Jeżeli ktoś jest wielkim ekspertem angielskiego po jakiejś filologii angielskiej, no to może oczywiście dać znać, ale ja to rozumiem tutaj tak, że jeżeli już trzyma tę dłoń, no to ona po prostu mu nie wypada z rąk, jeżeli na przykład z kimś walczy, tak samo jak to było w poprzedniej walce, nie zgubi tego miecza, ale równie dobrze spoko by było, gdyby ten miecz rzeczywiście się konserwował, że jeżeli zostanie uszkodzony, tak jak właśnie też ostatnio, no to ten miecz sobie powiedzmy odpocznie, że ten miecz sobie troszeczkę żyje jak w Bleachu i najzwyczajniej w świecie będzie zregenerowany, cały i zdrowy, Sumire nie będzie musiała ponownie go naprawiać. Kolejna rzecz, czyli raz aktywowane jutsu Hagoromo na mieczu, będzie już odpalane automatycznie, odrobinę pobierając jego czakrę, ale on nie musi być na tym skupiony. I teraz rozłóżmy to troszeczkę bardziej, czyli tak, tu nie chodzi o to, że Boruto bierze ten miecz i technika się od razu aktywuje, to nie w tym rzecz, on musi ją najpierw sam aktywować, a ona po prostu się nie wyłącza. I cały szkopuł polega na tym, że najzwyczajniej w świecie nie musi się on na tym skupiać, tak samo jak na przykład nie musi koncentrować czakry na stopach, żeby chodzić po wodzie, tak samo kompletnie nie musi się przejmować tym. No i teraz mogą pojawić się głosy, że co jest w tym takiego nadzwyczajnego, że przecież ktoś tak bardzo zaawansowany nie patrzy już na to, chodząc po rzece, żeby aktywować swoją czakrę w stopach, czy tak samo, żeby utrzymywać jakąś technikę w mieczu, którą widzieliśmy wiele razy. Taki pierwszy przykład z brzegu, który od razu może się kojarzyć, to Asuma albo ten random, który walczył z Madarą, który uniknął kilku jego ciosów, złapał go za szyję i spytał, czy chce z nim również zatańczyć, a wtedy zdmuchła go Temari. No to właśnie nie jestem zdziwiony, że pojawiły się takie głosy, ale zrozummy sobie tutaj jedną rzecz. Technika technice nierówna. Tak samo jak było z Rasenganem. Rasengan Rasenganowi nie jest równy. Zależy jaka osoba to użyje, zależy jak wielka zaawansowaność jest tej techniki. I to samo się tyczy właśnie tego, czyli wyjątkowości tak zwanego Hagoromo Jutsu. Bo tutaj może pojawić się kolejny taki zarzut, że kolejny raz, przecież tak samo ten random, jak tak samo Asuma używali nie tylko tego bez problemu, ale używali czegoś podobnego. No i właśnie tutaj trzeba odbić piłeczkę w ten sam sposób. Technika technice nie jest równa. Jest to coś o wiele bardziej zaawansowanego, nazwanego Jutsu Hagoromo, czyli najprawdopodobniej jak zwykła taka technika, którą używał Sasuke, elektryczna, powaliłaby powiedzmy drzewo, to ta technika powaliłaby ich 30, tak po prostu dla jakiejś skali. Najprościej rzecz ujmując, jest wiele silniejsza, wiele trudniejsza do opanowania i trzeba jej skupić wiele większą uwagę, żeby pozostała aktywowana. I jeżeli zrozumiemy to, no to zrozumiemy też, że dodatek Sumire daje mu tutaj bardzo wiele. Nie nam jakkolwiek naocznie, ale dla niego jak najbardziej. Dlatego sam to skomentował, że to bardzo fajne. Kolejny punkt, czyli rejestracja czakry. Sasuke jest zarejestrowany, Sumire i Boruto. Jeżeli dotknie go ktoś inny, to czakra tej osoby zostanie w dużej ilości wyczerpywana, wysiąknięta. I po pierwsze warto zaznaczyć to, że bardzo fajnie Sumire tutaj zrobiła z tym Sasuke, że on również ma do tego miecza dostęp. W końcu jest to jego miecz podarowany przez Boruto. Powiedziałbym, że trochę zakoszony swojemu mistrzowi nawet. I tutaj bardzo fajnie z jej strony. I tutaj oczywiście to może nam przypominać nic innego jak miecz Kisame o nazwie Samehada, która jeżeli polubiła kogoś czakrę, to po prostu ją wysysała. Jeżeli nieodpowiednia, bądź tam odpowiednia właśnie dla tego miecza wzięła w dłoń jego miecz, no to miał troszeczkę przerąbane. I to jest spoko dodatek. Wiemy o tym, że taki Kawaki teraz tego miecza podnieść nie może, szczególnie że nie ma on jakiejś wielkiej ilości czakry, ale problem miałbym tutaj z taką osobą jak na przykład Jura. Co jeżeli on podniesie ten miecz? No bo tutaj nie jest zaznaczone, że cała czakra mu się wyczerpie, tylko duże ilości czakry po prostu są wyczerpywane. Więc jakaś przesilna osoba, która ma jakieś chore pokłady czakry, tak czy inaczej w jakiś sposób mogłyby tego miecza używać, nie poradzi on ich prądem ani nic w tym stylu, więc spoko dodatek, ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie działać w rzeczywistości, bo właśnie jestem najbardziej ciekawy takich najpotężniejszych ludzi. Czy Jura, biorąc go na 5 sekund do ręki, powie, że musi go puścić, nie może go dotknąć, czy jednak na takie silne osoby nie ma to większego znaczenia. Tego się jeszcze nie dowiemy, no ale jestem pewny tego, że Kawaki nie dotknie go nawet palcem. No i teraz uwaga, bo na koniec najważniejsze, najlepsze, dlatego że tajemnicze i Sumire nie śmiała nam niczego wytłumaczyć, przynajmniej nam, a bardziej off-screen dla Boruto to zrobiła. Czyli wspomniała na koniec, to nie wszystko, bo materiał wkomponowany w katanę jest w jakiś sposób specjalny. I teraz, co to może być? Na początku powiedziała, że cały materiał jest taki sam, na końcu powiedziała, że jednak zostało coś wkomponowane i jest to specjalne, nie dokończając tamtego. No i jeżeli chcemy iść po bardzo prostej linii oporu, no to możemy sobie powiedzieć, że jest jakiś bardzo mocno odporny na zniszczenia, wiecie, jakiś tam diamentowy materiał czy obsydianowy został dodany i on teraz po prostu jest nie do zniszczenia, nie do złamania, ale tak jak mówię, jest to taka prosta linia oporu i bez sensu by to było, żeby ona tego nie dokończała. To musi być coś bardziej tajemniczego, albo po prostu kolejny raz nas bejtuje i robi to całkiem nieźle. Druga opcja, jaka może się stać, to podejrzewam, że jest to materiał, który może wyczuć Sumire i przez to Boruto będzie mógł tepnąć do niej za pomocą Hirashina w każdej chwili. No i to byłoby całkiem spoko podsumowanie, jeżeli chodzi o poprzednie rozmowy z Eidą, o to całe romansidło, które kręci się wokół Boruto. Ona sama powiedziała Eidzie, że najprawdopodobniej przy najbliższej okazji powie o tym Boruto, czemu Eida i Sarada były bardzo zdziwione. No i właśnie nastała ta pierwsza specjalna okazja i tego nie widzieliśmy, więc bardzo możliwe, że tego dotyczyła rozmowa, której nie widzieliśmy. I to jest bardzo cwana zagrywka na dziewczynę, która poluje, powiedzmy, na chłopaka, czyli zawsze będziesz mógł mnie obronić, albo zawsze będziesz mógł znaleźć u mnie schronienie, steleportować się do mnie. No i trzeba sobie przyznać, że to było całkiem cwane i przy okazji dobre, bo bardzo przydatne. Zawsze ma gdzie tepnąć i zawsze będzie wiedział gdzie, więc ja bym coś takiego pochwalał, ale oczywiście nic pewnego. Kolejna bardzo tajemnicza rzecz, którą ciężko byłoby zgadnąć, to materiał, który pozwala mu na wyzwolenie jakiejś dodatkowej mocy albo dodaje mu ukrytą technikę. I tutaj możemy sobie zgadywać w takiej sytuacji w nieskończoność, czym może być ta technika, czym jest ta wyzwolona moc, może po prostu wypuszcza jego czakrę naraz, robi, wiecie, jakąś Getsuga Tensho z Bleach Nie wykluczam czegoś takiego, to by było nawet bardzo spoko. I właśnie trzymając się tego jeszcze Bleacha, bo oczywiście Naruto i Bleach, te dwa uniwersa mają wiele ze sobą wspólnego, więc jeżeli jesteśmy przy tematach miecz, katan, ulepszenia ich, no to myślę, że tutaj Ikemoto mógłby coś tam zaczerpnąć sobie właśnie z tego Bleacha i powiedzieć, że ona wtchnęła materiał, który stworzy w mieczu duszę. I to też byłaby bardzo ciekawa rzecz, tylko musiałaby zostać dużo bardziej rozwinięta, bo rzeczywiście to jest bardzo życzeniowe, jeżeli chodzi o to teraz co mówię, bo mało w to wierzę, ale całkiem spoko by było, gdyby Kusanagi rzeczywiście był czymś w rodzaju Samehady, czyli żyjącym troszeczkę mieczem swoim życiem. To dodałoby temu wszystkiemu wiele więcej kolorów niż po prostu tu miecz, który jest napychany technologiami. No i właśnie trzeba sobie jeszcze powiedzieć, że Sumire podczas gdy mówiła o tej rejestracji czakry, no to kolejna cwana zagrywka, czyli ona również się zarejestrowała. Kolejny raz otworzyła sobie taką furtkę do Boruto, bo oni mają coś wspólnego. Ona nadal nad tym mieczem będzie pracować, więc Boruto musi do niej przychodzić, więc powiedziałbym, że Sumire, jeżeli chodzi o te romanse, to wygrywa by far. Utorowała sobie bardzo dobrą drogę, żeby spotykać Boruto. Sarada takiej furtki sobie nie otworzyła i ciężko będzie jej to zrobić tak naprawdę, a ona robi to bardzo dobrze. No ale dla nas najważniejsze, że miecz nadal będzie ulepszany. Nie wiem, co ona tutaj jeszcze może dodać, możliwe, że jakaś z rzeczy, o których powiedziałem i chciałbym, żeby była, ale ciężko tutaj cokolwiek wymyślić, bo szczerze powiedziawszy dodała ona tutaj całkiem wiele. Jeżeli my sobie mówiliśmy o jakichś dodatkach tego miecza, no to raczej właśnie kierowaliśmy się jakimś, wiecie, kolorem i technice w nim, a ona dodała tutaj całkiem sporo rzeczy, jak na to, że jeszcze będzie go ulepszać, a miała tutaj naprawdę chwilkę, żeby to zrobić. Więc ja jestem bardzo zadowolony z tego, co tutaj zobaczyłem, szczególnie właśnie z tego, że kolejny raz Ikemoto dał nam takie trzy kropki, że to nie wszystko. Komponowałem w to jeszcze taki specjalny materiał i nie powiedział nam nic, żebyśmy kolejny raz myśleli, co to może być i właśnie to, że będzie nadal nad nim pracować, to jest w tym wszystkim najlepsze i czekam na rozwój sytuacji, bo te poboczne wątki i wykorzystanie tutaj w ten sposób Sumire jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym pomysłem. A teraz oczywiście jestem ciekawy waszego zdania. Co wy o tym myślicie? Czym jest ten tajemniczy materiał? Co będzie dawał? Jak wam się podobają te zmiany? Czy spodziewaliście się czegoś większego, czegoś innego, czegoś mniejszego? Zostaliście zaskoczeni? Na te pytania fajnie jak odpowiecie. Po tych odcinkach omawiających zrobię taki jeden zbiorczy z komentarzy najważniejszych i odpowiem na nie. W poprzednim już o Kobe i wątku politycznym też mam co najmniej kilka komentarzy, na które oczywiście odpowiem. Tu zrobimy tak samo, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Także pamiętajcie jeszcze, żeby odwiedzić mnie na Patreonie, gdzie oglądam wszystkie inne anime, omawiam je odcinek po odcinku. Macie przypiętą darmową playlistę z pierwszymi odcinkami różnych serii. Zostawcie łapkę, suba. Do następnego. Yellow.